Dzień dobry, nazywam się Andrzej Cichocki. Zajmuję się zawodowo wspieraniem ludzi i organizacji tak naprawdę. Fascynuje mnie człowiek w każdej jego odsłonie, zarówno w tej biznesowej, jak i w tej osobistej, życiowej, tej na co dzień. Zajmuję się szeroko rozumianym coachingiem, mentoringiem, treningiem mentalnym. Zajmuję się konsultingiem i określonym rodzajem szkoleń. Szkolenia biznesowe związane głównie ze sprzedażą i z leadershipem. Dzisiaj natomiast nie będziemy mówili ani o sprzedaży, ani o leadershipie. Tytuł dzisiejszego naszego spotkania to po prostu Pokonać siebie. Jak tak myślę o pokonać siebie, to przypomina mi się rok 2016. Był to rok, w którym ukazała się moja pierwsza książka, właśnie pod tym samym tytułem, Pokonać siebie. W zasadzie tytuł pojawił się na samym końcu, ponieważ od początku myślałem, że będzie to Potęga decyzji. Ale kiedy się zastanowiłem, to tak naprawdę odkryłem, że decyzje mają wielkie znaczenie, ale jeszcze większe ma to, co robisz ze swoim życiem. No bo sama decyzja, jeżeli jest podjęta, ale nie wchodzi w życie, ona nic nie zmienia, ona po prostu jest. Natomiast pokonywanie siebie to zupełnie coś innego. I tu muszę nawiązać do pewnej takiej sytuacji, kiedy prowadziłem również szkolenia pod tym samym tytułem. Przyszedł ktoś, kto się zajmuje marketingiem i mówi do mnie, wiesz, mówi, pokonać siebie to jest zły tytuł. Ja mówię, dlaczego? No wiesz, to jest zły tytuł, bo ludzie generalnie to są leniwi. Oni by chcieli, żebyś ty im obiecał sukces, oni by chcieli, żebyś ty im powiedział, że będzie cudownie, łatwo i przyjemnie. A ty mówisz pokonać siebie. Ty mówisz o tym, że trzeba walczyć, że trzeba zrobić określone aktywności, że tak naprawdę droga do sukcesu to nie jest położyć się i leżeć, tylko to jest ciężka praca. Wiecie, to było takie złudne. Jak to usłyszałem, zacząłem się nawet zastanawiać, czy pokonać siebie to rzeczywiście dobry pomysł. Później myślałem o tym, że może zrobić pokochać siebie, ale pokochać siebie też zrobiłem, tylko trochę w innej odsłonie. Usłyszycie o tym kolejnym razem. Natomiast dzisiaj pokonać siebie. Co to takiego?
Pokonać siebie to nie jest przegrać. To nie znaczy, że przegrałeś, że już leżysz na łopatkach i czekasz, co będzie. Pokonać siebie to znaczy zmienić swoje życie. Pokonać siebie oznacza, że wiesz, co cię blokuje, że wiesz, jakie elementy wymagają w twoim przypadku akurat pracy, większej, mniejszej, ale jednak pracy, po to, żeby twoje życie było lepsze. Pokonać siebie nie oznacza walki i przegranej. Pokonać siebie oznacza walkę i wygraną. Dlaczego? No bo grasz o swoje jutro, o lepsze jutro. Tak naprawdę pokonujesz swoje jakieś ograniczenia, czy to mentalne, czy swoje zachowania, czy przekonania, czy nawyki. Bardzo często pokonujesz swój sposób myślenia. Pokonać siebie oznacza właśnie to, że skupiasz się na sobie. Na sobie, nie na kimś, na kogoś innego nie masz wpływu. Masz wpływ na to, co ty zrobisz. I to konkretnie dzisiaj, nie jutro, nie pojutrze. Co dzisiaj zrobisz, na to masz wpływ. I pokonać siebie właśnie jest ukierunkowane na bardzo konkretne działanie. Pokonywanie siebie to po pierwsze poznawanie siebie. No musisz siebie znać, żeby wiedzieć, co ciebie blokuje. Musisz siebie znać, żeby potrafić zdiagnozować, które obszary są u ciebie tymi, nad którymi warto popracować. Wiesz, i to nie jest tak, że praca to jest tylko i wyłącznie nad obszarami, które są u ciebie słabsze. To w ogóle nie ma sensu. Co z tego, że będziesz pracował nad obszarami, które są u ciebie słabsze, jak one ci nic nie dadzą? No może słaby jesteś w balecie i co? I nagle zaczniesz pracować nad baletem? Po co? To w ogóle nie ma sensu. Pokonać siebie oznacza, że podejmujesz pracę ukierunkowaną. Jeżeli masz jakieś swoje cele, jakieś swoje marzenia, jakieś swoje pragnienia, nie wiem, chcesz mówić do ludzi na przykład, albo chcesz zbudować dom, chcesz być szczuplejszy, albo grubszy, no to pokonywanie siebie jest procesem, który polega na tym, że najpierw zdiagnozujesz miejsce, w którym jesteś. Jeżeli w tym miejscu, w którym jesteś, okazuje się, że okej, jestem za chudy, chcę być gruby, okazuje się, że hamulcem do tego, żeby być grubym, jest to, że nie jesz po prostu, albo jesz nie takie, że tak powiem, potrawy. Oczywiście ja teraz celowo koloryzuję, bo wiem, że to zwykle idzie w drugą stronę. Ale zastanawiasz się nad tym miejscem, w którym jesteś. Jeżeli jesteś w danym miejscu, patrzysz, co ciebie blokuje. Co musi się zadziać, żebyś rzeczywiście osiągnął cel. I pokonywanie siebie to jest właśnie pokonywanie tych kolejnych barier, ograniczeń po to, żeby móc iść w kierunku swojego celu. Nie obojętnie gdzie, nie obojętnie jak, W sposób bardzo konkretny. Więc pokonać siebie to po pierwsze poznać siebie, zobaczyć siebie z różnych perspektyw, właśnie z tymi swoimi ograniczeniami, ale też ze swoimi mocnymi stronami. Pamiętajcie, kochani, że my nie jesteśmy wycinkiem czegoś, my nie jesteśmy tylko i wyłącznie wersją, która ma wady, ale jesteśmy wersją kompletną, czyli taka, która ma jakieś obszary do rozwoju, taką wersją, która być może ma wybitne talenty, a jeszcze nieodkryte. Jesteśmy całością, nie jesteśmy wycinkiem, więc chcąc pokonać siebie, musimy zadbać o to, żeby wiedzieć, kim jesteśmy. Żeby zadbać o to, co nas ogranicza, żeby zadbać o to, jakie hamulce są, co jest w naszej głowie. Jeżeli to będziemy wiedzieli, to będziemy wiedzieli, co zrobić i wtedy możemy pokonywać określone elementy, które nie współgrają z tym, co chcielibyśmy osiągnąć. No bo oczywiście możesz pracować nad wszystkim, nawet możesz próbować pracować nad wszystkim w jednym czasie, tylko że to ci nic nie da. Nie da się pracować w jednym czasie nad wszystkimi elementami w sposób efektywny. Możesz robić 20 rzeczy jednocześnie i odnotowywać sobie w kajecie, że właśnie to zrobiłeś, tylko po co? Tak naprawdę niczego nie doprowadzisz do końca, niczego nie wzniesiesz na poziom, z którego będziesz zadowolony. No, może będziesz zadowolony z tego, że zrobiłeś 20 rzeczy jednocześnie. Tylko czy to ciebie posuwa do przodu? Nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji, więc kochani, hasło pokonać siebie oznacza określony proces, proces zmiany, proces pokonywania obszarów tych, które blokują mnie, żebym osiągnął maksimum swoich możliwości. To oznacza pokonać siebie. Czy jest to trudne? Pewnie, że tak. Trzeba pracować. To nie jest tak, że się położysz i nagle wszystko się zmieni. Nie, to jest praca. <laughs> Ale to jest świetna praca, bo to jest praca ukierunkowana. To jest praca prowadząca ciebie w określonym celu, w określonym kierunku. To jest praca, która da ci ogromną satysfakcję. To jest praca, którą jeżeli zrobisz, to będziesz wiedział, że zrobiłeś ją po coś. To jest praca. Więc pokonywanie siebie to po pierwsze określona praca ukierunkowana, mająca na celu usunięcie przeszkód i ograniczeń, które blokują ciebie przed osiągnięciem twojego celu. Dlaczego to jest takie trudne? No bo mamy swoje nawyki, mamy swoje przekonania, mamy jakieś naleciałości z przeszłości, które są w nas. Jeżeli całe życie robiłeś coś w określony sposób, to nagle trudno ci się w momencie, kiedy nawet podejmiesz najfajniejszą decyzję, od tego oduczyć. Trudno jest ci to zmienić w jednym momencie.
Twój mózg, twoje zachowania, przyzwyczajenia, cały ty macie określone schematy działania i teraz te schematy trzeba zmienić. Żeby je zmienić, no to nie wystarczy sobie powiedzieć, zmiana to jest konkretna aktywność. To nie jest hasło, które przywiesisz na ścianie, to jest konkretna aktywność. Więc kochani, żeby to pokonywanie siebie nie było tylko hasłem, nie było tylko fajną ideą, ale było przede wszystkim działaniem, no to musisz zacząć działać. Bez działania nic się nie zmieni. Bez działania będziesz miał fajne hasło, być może dobry pomysł i to wszystko. Ale twoje życie będzie tak samo wyglądało. Nawet może wyglądać gorzej po jakimś czasie, bo powiesz, wiedziałem jak to zrobić, a nie zrobiłem. Będziesz miał do siebie pretensje. Więc to nie jest łatwa droga, tylko jakie masz wyjście? Możesz usiąść i nic z tym nie zrobić i za 20 lat powiesz, czas minął, albo może zacząć działać. Ja zawsze zachęcam do tego, żeby działać. I to nie jutro, nie pojutrze, tylko dzisiaj. Jeżeli dzisiaj podjąłeś decyzję, to już zacznij działać. Dlaczego? Dlatego, że ta decyzja jest w tobie, ona jest żywa, ona jest aktywna. Łatwiej ci jest wejść w kolejne kroki. Łatwiej ci jest robić określone rzeczy. Łatwiej ci jest zaplanować, bo masz ten follow, masz ten follow-up w sobie. I teraz, dlaczego to jest takie ważne? No, znowu, to jest nasza głowa. Nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, ale nasz mózg, żeby wejść w określony sposób myślenia, potrzebuje od 15 do 20 minut. Więc jeżeli już myślisz, już się nakręcasz, masz pomysł, wiesz, co chcesz zmienić, zdiagnozowałeś siebie, to nie odkładaj tego na kiedyś. Bo twój mózg, ty cały będziesz musiał zrobić jeszcze raz i jeszcze raz tą samą pracę. Zacznij już. Jeżeli masz pomysł, masz pragnienie, chcesz, to zacznij planować. Zacznij planować aktywności. Zacznij działać. Działanie jest najważniejsze. Nic się nie zmienia, jeżeli nie działamy. Więc pokonywanie siebie to działanie ukierunkowane, pomagające nam zrzucić wszelkie ograniczenia. To jest super. Wiecie, pokonywanie siebie to jest zmiana życia. To jest zmiana życia. I opowiem teraz wam o dwóch przykładach. One są istotne. W moim życiu były bardzo ważne. Miałem takie przekonanie, że jestem synem alkoholika. Takie przekonanie. No bo mój ojciec pił. Tak naprawdę to było prawdziwe przekonanie. Tylko że wiesz, jak Uczepisz się tego, a przekonania mają to do siebie, że w określonych momentach się odpalają i ty patrzysz na siebie po prostu jak na dziecko alkoholika. Ja tak miałem. Więc no, czułem się gorszy, zwyczajnie. Czułem się gorszy, czułem, że inni patrzą na mnie nie tak jak trzeba, czułem, że w szkole jak coś robię, to jest nie tak. Aż przyszedł pewien dzień, kiedy stanąłem na bieżni, zrobiłem co trzeba, zakwalifikowałem się do reprezentacji i złamałem w tym momencie swoje przekonanie. Wiecie? Złamałem je dlatego, że zacząłem patrzeć na siebie inaczej. Czy ja jestem synem alkoholika? No tak, ale czy tylko? No nie. A kim jeszcze jestem? Sportowcem, kochani. Wiecie, ja zawsze z wielką taką wdzięcznością, radością i miłością tak naprawdę do sportu mówię o tym swoim życiu sportowym. Bo wiecie, sport dla mnie to nie było coś, że to nie były zawody, to nie było to, że ja się załapałem do reprezentacji, że ja wygrywałem, że miałem trzeci wynik w Polsce. Dla mnie to był bieg do nowego życia. Pokonałem swój sposób myślenia. Pokonałem to, że nie, nie jestem synem alkoholika, jestem sportowcem. To jestem sportowcem było na pierwszym miejscu. Mówię wam o tym, bo tak naprawdę chwycenie się tego, tej idei, tego, co we mnie żyło, pozwoliło mi osiągnąć dużo, dużo więcej, niż gdybym myślał o sobie, jestem synem alkoholika. Jestem, ale to co? Przede wszystkim jestem sportowcem. No i to sposób myślenia, przykład na zmianę sposobu myślenia. W pokonywaniu siebie, bo to nie było proste. Kolejny przykład, już jak byłem w średniej szkole, ja zresztą pisałem o tym na blogu, jak byłem w średniej szkole, to musiałem zdać egzamin na prawo jazdy. Kochani, to była dla mnie katastrofa. Ja nie umiałem jeździć samochodem, a byłem w zespole szkół samochodowych. Ale żeby zdać do następnej klasy, musiałem zdać egzamin na prawo jazdy. Pamiętam swój egzamin. Wsiadłem, pojechałem. Egzaminujący mówi, dobra Cichocki, wysiadaj. Słuchajcie, nawet nie wyłączyłem samochodu, nie zmieniłem biegu, tylko od razu w długą. A on tak wyskakuje za mną. Cichocki, nic nie widzę, nic nie słyszę, spadaj stąd. Pewnie w normalnych warunkach nie zdałbym tego egzaminu, no wtedy zdałem. Ale ja go nie chciałem zdawać. Ja go nie chciałem zdawać, dlatego że mówiłem sobie, do czego mi samochód? Przecież ja nigdy nie będę miał samochodu. W mojej rodzinie nikt nie ma samochodu. Pozwoliłem, żeby przekonanie o tym, że ja nigdy nie będę miał samochodów, kreowało moją rzeczywistość.
Inni mieli samochody. A ja mówię, no tak, inni mają, ale ja nie. Moja rodzina nigdy nie miała samochodu, nigdy nas nie było stać, do czego mi samochód? Słuchajcie, to jest chore, ale taki sposób myślenia miałem. I znowu, to było przekonanie, że nie zasługuję, nie będziemy mieli, nie stać mnie. To było dziwne. Słuchajcie, no bo 2 lata później poszedłem na studia, robiłem studia prawnicze i wciąż nie miałem samochodu. Wiecie, taki przełom nastąpił i łamanie tego przekonania poprzez działanie. Zacząłem oglądać swoich kolegów, z którymi pracowałem. No, pracowałem w firmie jako inkasent, musiałem pracować, żeby studiować. Więc chodziłem po polach, po różnych takich okolicach i odczytywałem liczniki. Zarabiałem całkiem nieźle. Moi koledzy robili to samo. Zarabialiśmy bardzo podobnie. Oni jeździli samochodami, a ja rowerem. I to nie było z miłości do sportu. W mojej głowie była jakaś dziwna blokada, do czego ci samochód, nie będziesz miał samochodu. Bałem się samochodów. Ale zacząłem patrzeć, że oni wracają dużo, dużo wcześniej do domu, a ja na tym rowerze 30 km w jedną, 30 w drugą. Powiem wam, sama radość. Wtedy dostrzegłem, że posiadanie samochodu nie jest kwestią finansów, no bo zarabialiśmy podobnie, jest kwestią decyzji, działania, łamania przekonań, ustalenia określonego sposobu myślenia. I dopiero jak to odkryłem, dopiero jak zmieniłem sposób myślenia i zmieniłem przekonanie co do tego, czy zasługuję, czy mogę mieć samochód, czy nie, no po prostu zaczęło się zmieniać. Musiało dojść do działania, musiał przejść pewien proces, który uaktywnił mnie. No i później oczywiście były samochody, są samochody, cieszę się, super wynalazek, ułatwia bardzo życie. Ale to było takie przekonanie, które bardzo mocno mnie ograniczało. Gdybym nie poradził sobie z tym przekonaniem, zobaczcie, jakie to by miało skutki. I zawodowe, no bo przecież chcąc być, nie wiem, w jakiejkolwiek firmie, ja wtedy później byłem już przedstawicielem handlowym, no na rowerze bym nie jeździł, nie da rady. Więc tak naprawdę samochód był dla mnie również narzędziem pracy. Zresztą jest do dzisiaj. To było pokonanie siebie i w sposobie myślenia, i w przekonaniach. Więc kochani, warto spojrzeć na siebie, warto pomyśleć, co mnie ogranicza, co powoduje, że stoję w miejscu, że przecież mam pragnienia, mam marzenia swoje, chciałbym iść gdzieś, a nie mogę, stoję, jestem zblokowany. Pytanie dlaczego?
Jak odkryjesz, dlaczego tak się dzieje, odkryjesz przyczynę swoich blokad, no to wtedy do walki, wtedy pokonaj te blokady, wtedy pokonaj to, co cię trzyma i idź do przodu. Bardzo często trzymają nas lęki. Lęki i obawy przed tym, co inni powiedzą. Boimy się, zwyczajnie się boimy. Pewnie nie bez kozery Winston Churchill mówił, że największą z cech, z zalet, czy z takich darów, które mamy, jest odwaga. Ponieważ bez niej żadna inna rzecz się nie wydarzy. Zgadzam się bardzo z tym, ponieważ żeby coś zrobić, musisz mieć odwagę, żeby zmienić przekonania, żeby zmienić sposób myślenia, żeby zacząć robić cokolwiek, musisz mieć odwagę. Jeżeli nie masz tej odwagi, nic się nie zmieni. Musisz mieć odwagę, żeby podjąć działanie, bo może być porażka. Wtedy co inni powiedzą. I właśnie to, co inni powiedzą, opinie innych bardzo często rzutują na naszą aktywność, na nasze życie. Boimy się podejmować określone działania, bo boimy się ośmieszenia. Boimy się tego, że inni powiedzą, a nie mówiłem, a nie mówiłem, to nie dla ciebie. Co oczywiście jest bzdurą. Kochani, nie możemy pozwolić na to, żeby to, co inni mówią o nas, stawało się naszym światem. Nie możemy pozwolić na to, żeby to, co inni robią, kształtowało nasze otoczenie. To my budujemy własne otoczenie. To my podejmujemy określone decyzje. To my możemy zmieniać nasze życie. Inni nawet jak będą bardzo chcieli, to wpłyną na nasze życie, ale tylko wtedy, kiedy my na to pozwolimy. Kiedy przychodzi do mnie osoba, z którą pracuję indywidualnie, to jej zawsze mówię, słuchaj, jesteś raniona, bo pozwalasz na to. Czy jesteś raniony, bo pozwalasz na to. Jesteś ośmieszany albo ośmieszana, bo dajesz komuś przyzwolenie. Tak naprawdę to, na co my pozwalamy innym, to się dzieje w naszym życiu. I dokładnie tak samo jest z kształtowaniem naszego życia. Jeżeli pozwalamy, żeby to, co inni mówią, stawało się naszym życiem, to tak się dzieje. Natomiast jak spojrzysz w siebie i przeanalizujesz, to nagle powiesz, kurde, to co inni robią, mnie ogranicza. Co to znaczy? To znaczy, że mam przekonanie, że inni rzeczywiście mają rację, wpływają na moje życie. Co trzeba zrobić? To złamać to przekonanie. Pokonać to przekonanie. Ono jest twoje. Więc pokonujesz siebie. Ważne, żeby w tej swojej drodze do pokonania siebie Nie po to, żeby leżeć na łopatkach, tylko po to, żeby wygrać lepsze, pełniejsze życie, takie, jakiego chcemy. W tej drodze do pokonania siebie będziesz przechodził różne etapy. Będzie trudniej, czasami będzie łatwiej, ale im dłużej będziesz na tej drodze, tym będziesz miał większą satysfakcję, tym będziesz miał większe poczucie własnej wartości. Tym będziesz bardziej wiedział, że nie chcesz z tej drogi schodzić, bo ona ciebie prowadzi tam, gdzie ty chcesz dojść, a nie tam, gdzie inni chcą, żebyś ty był, bo to będzie twoja droga. Więc pokonujesz siebie po to, żeby wygrać. Wygrać nową jakość życia, wygrać nowego siebie, wygrać to, co jest w twoim sercu, to, co jest w twoim umyśle, tylko gdzieś głęboko schowane i ograniczane przez to wszystko, co cię blokuje. Dlatego, kochani, zachęcam was bardzo do tego, żebyście do pokonania siebie podeszli w sposób pragmatyczny, w sposób praktyczny, w sposób taki, że to jest droga, że to w ogóle nie jest wojna, na której giną ludzie, tylko to jest odcinanie wszystkich tych elementów, które są w tobie i są twoje, no bo gdyby nie były, to by nie wpływały na ciebie. Odcinanie ich. Po co? Po to, żeby zyskać lepsze, pełniejsze życie. Więc pokonanie siebie jest drogą do zwycięstwa, nie do przegranej. Pokonanie siebie jest drogą do zwycięstwa. I tego bardzo wam życzę. Życzę, żebyście wygrali swoje życie najpełniejsze, najpiękniejsze, najwspanialsze, żebyście mogli rzeczywiście powiedzieć: miałem dużo problemów, miałem pod górę, miałem swoje ograniczenia, swoje przekonania i dziwne nawyki. Miałem dziwny sposób myślenia, ale krok po kroku to wszystko odciąłem. Wygrałem z tym i teraz mam cudowne życie. Tego wam życzę. Zapraszam was, kochani, do tego, żebyście kontaktowali się ze mną. Po zakończeniu tego podcastu będziecie widzieli możliwość subskrybowania, będziecie widzieli też dane kontaktowe, więc zachęcam do kontaktów. Życzę wam samych wspaniałości i po prostu pokonujcie to, co chcecie pokonać w sobie, po to, żeby mieć lepsze życie.